10 października 2025 roku Putin popełnił kolejny strategiczny błąd, ale tym razem zapłaciło za to pół miliona zwykłych Rosjan. Wszystko zaczęło się od masowego ataku na ukraińskie elektrownie. Putin myślał, że znów wystraszy cywilów i złamie ich wolę walki, ale zapomniał o jednym. Zełenski już wcześniej ostrzegał, jeśli Rosja uderzy w ukraińskie miasta, Moskwa zostanie pogrążona w ciemności. I dokładnie to się stało. W ciągu kilku godzin ukraińskie drony zniszczyły kluczową infrastrukturę energetyczną w Rosji. Ale to nie koniec historii. Inne drony przeleciały prawie 1500 kilometrów w głąb terytorium, żeby uderzyć w gigantyczną rafinerię, którą Putin uważał za całkowicie bezpieczną. Zostańcie z nami do końca, bo dzisiaj opowiemy wam, jak jedna noc ostro namieszała w tej wojnie i dlaczego rosyjscy propagandyści teraz żądają odszkodowań od Europy. Tak, dobrze słyszycie, od Europy. Zacznijmy od tego, co się wydarzyło 10 października. Ta noc była jedną z najstraszniejszych dla ukraińskich cywilów od początku roku. Rosja wypuściła 465 dronów i 30 rakiet, w tym kinżały i Iskandery, czyli broń balistyczną o ekstremalnej prędkości. Celem były największe miasta: Kijów, Zaporoże, Charków, Sumy. Na szczęście ukraińska obrona powietrzna zadziałała fenomenalnie. Zestrzelono 90% rosyjskich pocisków i dronów, ale te 10%, które przeszły, wyrządziły ogromne szkody. W Kijowie trafiono w infrastrukturę energetyczną. 12 osób zostało rannych, połowa miasta została pozbawiona prądu. Wyobraźcie sobie, budzicie się w nocy od eksplozji, światła gasną, w powietrzu wisi dym i pył i nie wiecie, czy to już koniec, czy jeszcze coś nadleci. W Zaporożu zginął 7-letni chłopiec. 11 osób zostało rannych. W Sumach kilkanaście kolejnych ofiar. To nie są przypadkowe trafienia. To celowe ataki na cywilną infrastrukturę, elektrownie, systemy wodne, węzły przesyłowe. Według prawa międzynarodowego to zbrodnie wojenne, ale według rosyjskiej telewizji to akty humanitarne. Nie, nie żartujemy. Posłuchajcie, co mówią rosyjscy propagandyści. Tutaj cytujemy. Rosja przeprowadziła ataki na ukraińską sieć energetyczną, aby uświadomić Zełenskiemu istniejące realia i przybliżyć pokój. W tym kontekście rosyjskie uderzenia rakietowe i dronowe w kluczową infrastrukturę mają charakter humanitarny, ponieważ im szybciej nadejdzie pokój, tym więcej ukraińskich obywateli ocalimy. Humanitarny charakter. Bombardowanie elektrowni, żeby ocalić ludzi. Według tej logiki Zełenski właśnie dostarczył Rosji największą pomoc humanitarną w historii, bo to, co wydarzyło się później, było odpowiedzią na miarę XXI wieku. Pierwsza paczka trafiła do Moskwy. W dzielnicy Nowi Wuk dziesiątki budynków mieszkalnych straciło prąd i wodę na wiele godzin. Zgasły nawet latarnie uliczne. Ludzie utknęli w windach. Panika zaczęła się rozprzestrzeniać po mediach społecznościowych. Ale co ciekawe, ta paczka nie dotarła przez drony ani rakiety. To był sabotaż. Klasyczny, staromodny sabotaż. Do dziś rosyjskie władze nie wiedzą dokładnie, kto to zrobił i jak. A potem przyszła kolej na Biełgorod. Systemy alarmowe, ludzie uciekają do schronów i nagle ciemność. Ukraina uderzyła w region Biełgorodu już trzeci raz w ciągu 2 tygodni. Za każdym razem dziesiątki tysięcy Rosjan traciło dostęp do prądu. Ale tym razem cel był większy. Główna elektrownia regionu. Rezultat? Prawie pół miliona mieszkańców bez elektryczności. Gubernator regionu naturalnie twierdzi, że to wszystko przez spadające szczątki, nie przez ukraińskie drony i że być może będą rotacyjne przerwy w dostawie prądu, ale to nie ma nic wspólnego z Ukrainą, po prostu Rosja jest Rosją. Oczywiście, ale uwaga, Ukraina jeszcze nie skończyła. Część dronów poszła się zaprzyjaźnić. A gdzie drony chodzą szukać przyjaciół? Do fabryki, która je produkuje. W okupowanym Doniecku ukraińskie drony odwiedziły rosyjską fabrykę produkującą drony FPV, drony szturmowe i amunicję. Spotkanie najwyraźniej nie poszło zbyt dobrze, bo nagrania z miejsca wyglądają jak po końcu świata. Rosjanie, którzy filmowali eksplozję, sami nie do końca rozumieli, co się dzieje, ale i tak postanowili to opublikować. A teraz najważniejsze. Ukraina przeprowadziła kolejny atak dalekiego zasięgu, tym razem na rafinerię Baszneft w Ufie, 1400 km od ukraińskiej granicy. To największy ośrodek przetwórczy Rosji. 3 zakłady o łącznej wydajności 24 miliony ton rocznie. To jedno z najważniejszych źródeł paliwa dla rosyjskiej armii. Benzyna, diesel, produkty petrochemiczne. Ukraińskie drony trafiły w jednostkę destylacji ropy, wywołując pożar i wstrzymując część produkcji. Dlaczego to jest tak ważne? Po pierwsze, to pokazuje, że nigdzie w Rosji nie jest bezpiecznie. Putin lubi uciekać z Kremla do swoich pałaców w odległych zakątkach kraju. Teraz wie, że ukraińskie drony mogą tam dotrzeć. Po drugie, każdy udany atak na tak głęboką infrastrukturę osłabia rosyjską logistykę i obnaża słabość systemu obrony powietrznej. Po trzecie, to nie pierwsza rafineria, którą Ukraina zniszczyła. Straty się kumulują i dlatego rosyjscy propagandyści teraz mają nowy pomysł. Posłuchajcie tego fragmentu z rosyjskiej telewizji. To jest naprawdę komiczne. Cytujemy. Myślę, że czas powiedzieć Europejczykom, Wprost i publicznie, że później, kiedy Rosja zacznie żądać reparacji od Ukrainy za szkody, które wyrządziła, kwota zajęta z rosyjskich aktywów zostanie dodana do tych reparacji. Im więcej zabierzecie, tym więcej reparacji będziemy żądać od Ukrainy. Niech policzą swoje ryzyko. W końcu zabierzemy własność, operę, teatr baletowy w Odessie, cokolwiek innego. Dlaczego mielibyśmy płacić za coś, co już jest nasze? A jakie reparacje Ukraina mogłaby zapłacić? Belgia zapłaci, Francja zapłaci, Holandia też. Będziemy ich ścigać. Wiemy doskonale, jak to się skończy. Będziemy to ścigać na Trybunale Wojskowym. Tak, w Hadze, w Doniecku. Tak, dobrze słyszycie. Rosja, kraj, który rozpoczął agresywną wojnę, niszczy ukraińskie miasta, bombarduje szpitale i elektrownie, teraz domaga się odszkodowań od Europy za to, że Ukraina broni się i niszczy rosyjską infrastrukturę wojskową. To tak, jakby włamywacz, który dostał od ciebie w głowę, zażądał odszkodowania za ból. Ale to pokazuje jeszcze coś innego. Frustrację. Rosyjska propaganda zaczyna tracić narrację, bo jak wytłumaczyć obywatelom, że specjalna operacja wojskowa trwa już prawie 4 lata, a teraz pół miliona Rosjan siedzi bez prądu. Podsumujmy. 10 października Putin zaatakował ukraińskie miasta, licząc na terror i złamanie ducha obywateli. Zamiast tego dostał szybką, precyzyjną i bolesną odpowiedź. Pół miliona Rosjan bez prądu. Kluczowa rafineria uszkodzona 1400 km od granicy. Fabryka dronów w Doniecku zniszczona. Rosyjska obrona powietrzna kompletnie nieskuteczna. Ukraina wysłała jasny sygnał. Jeśli będziecie atakować naszych cywilów, zapłacicie za to na własnym terytorium. I co najważniejsze, pokazała, że ma zdolność do uderzeń w głąb Rosji daleko poza tym, co Putin uważał za bezpieczne. To zmienia psychologię tej wojny. Rosyjscy obywatele zaczynają odczuwać konsekwencje decyzji swojego przywódcy, a rosyjska propaganda zaczyna żądać pieniędzy od Europy, bo nie wie już, jak wytłumaczyć, co się dzieje. Pytanie brzmi, jak długo Putin będzie kontynuował tę wojnę, jeśli coraz więcej Rosjan zacznie odczuwać jej skutki na własnej skórze. A teraz pytanie do ciebie. Czy uważasz, że takie odpowiedzi Ukrainy, uderzenia w głąb Rosji, są uzasadnione? Czy to zmieni coś w postrzeganiu wojny przez zwykłych Rosjan? A może to tylko eskalacja, która doprowadzi do jeszcze większych tragedii? Napisz w komentarzach, co o tym myślisz. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, udostępnij go dalej i subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat. Regularnie dostarczamy wam analizy tego, co dzieje się na wschodzie Europy, w Polsce i na świecie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.